No, zaczynamy. I raz, cztery,
Raz, dwa, trzy i... Ech, ci ludzie, ta podłe świnie, co napletli o mojej dziewczynie jakieś bzdury o jej nałogach, no to po prostu litości trwoga. Tak to bywa, gdy ktoś zazdrości, kiedy brak mu własnej miłości, plotki płodzi i nie zaszkodzi żadne obce zło. Na mój sposób widzieć ją. Na głowie kwietny ma wianek w ręku
zielony badyk,
a przed nią bieży baranek, a nad nią lata motylek, a przed nią bieży baranek, a nad nią lata motylek. Krzywdę robią mojej panience, oprócz stoją podli zboczeńcy, utopić stoją w morzu zawiści, paranoicy, podli sadyści, utoplani w brudnej rozpuście, a na gębach fałszywy uśmiech, byle zagnać do swego Magdalena nam. Ja ją przecież lepiej znam. Na głowie kwietny ma wianek, w ręku zielony badyk, a przed nią bieży baranek, a nad nią lata motylek, a przed nią bieży baranek, a nad nią lata motylek. Chłopem znów pojechała do Saint-Tropez, znów męczyła się, Boże drogi, znów jak tak myła podłogi, tylko czemu ręce ma białe? Chciałem zapytać, zapomniałem, ciało konia? Miała dłoń, spadła skroń o skroń, znów zapadłem w nią jak
Kurde,
Na głowie kwietny ma wianek, w ręku zielony badyk, a przed nią bieży baranek, a nad nią lata motylek, a przed nią bieży a nad nią lata motylek, a nad nią lata motylek.
Brawo!